Ze studia Voice House Sport in Brief Jarosław Kuźniar. Jannik Sinner obronił tytuł mistrza ATP Finals. Pokonał Carlosa Alcaraza 7-6, 7-5. Włoch upadł na kort po wygranej, pobiegł do swojego zespołu, a arena w Turynie skandowała jego nazwisko. To był ostatni wielki pojedynek sezonu między dwoma najlepszymi tenisistami świata. Sinner wygrał pierwszego seta w tiebreaku mimo breakpointa dla Hiszpana. W drugiej partii przegrywał 0-1 po swoich podwójnych błędach serwisowych, ale zdołał wyrównać na 3-3. Przełamał Alcaraza przy jego serwisie w ostatnim gemie meczu. Przez cały turniej nie przegrał ani jednego seta. Alcaraz zakończył rok na pierwszym miejscu w rankingu po wygraniu wszystkich trzech meczów grupowych. Sinner wygrał Australian Open i Wimbledon, Hiszpan Roland Garros i US Open. W obu finałach pokonał Włocha. Sinner zarobił za zwycięstwo to ostatnie $5 milionów. Polska awansowała do kwalifikacji turnieju finałowego Pucharu Billie Jean King. W niedzielę reprezentacja pokonała Rumunię 2-0 w meczu barażowym. Dzień wcześniej obie drużyny wygrały z Nową Zelandią 3-0, więc to było starcie o awans. Linda Klimowicowa otworzyła mecz zwycięstwem 6-2, 6-1 nad Eleną Berteą. Polka straciła tylko 3 gemy i szybko dała prowadzenie drużynie. To był pewny i spokojny występ. Iga Świątek zamknęła sprawę, rozbijając Gabriela Lee 6-2, 6-0 w ledwie godzinę. Druga rakieta świata przełamała rywalkę już w pierwszym gemie. W drugiej partii Rumunka wygrała zaledwie 8 punktów. Komisja Formuły 1 przy FIA przyjęła nowe przepisy dotyczące wyglądu bolidów. Od 2026 roku minimum 55% powierzchni samochodu, widzianej z boku albo z góry, musi być pomalowane albo oklejone. Koniec z gołym włóknem węglowym. Zespoły w ostatnich latach zostawiały fragmenty karoserii bez farby, żeby zaoszczędzić na wadze. FIA boi się, że mogą to robić jeszcze częściej po zmianie przepisów silnikowych i aerodynamicznych w przyszłym sezonie. Celem nowej regulacji jest lepsza wizualna identyfikacja między bolidami. Tak napisano w komunikacie. Kierowcy będą mogli zmieniać numery startowe w trakcie kariery, zamiast trzymać się jednego wybranego na początku. Komisja przedyskutowała także pomysł obowiązkowych dwóch pit stopów w każdym wyścigu, ale na razie nic nie uzgodniono. Temat wróci w nowym roku. Mary Fowler otwarcie napisała o problemach ze zdrowiem psychicznym w swojej książce Bloom. Piłkarka Manchester City i reprezentantka Australii przyznała, że miała myśli samobójcze i zmagała się z samookaleczaniem. Ma 22 lata. Problemy zaczęły się, kiedy jako 17-latka przeniosła się do Francji, żeby grać w Montpellier. Nie znała języka, była z dala od rodziny i czuła presję wyników. W wieku 20 lat, grając w Anglii, była bliska samobójstwa. Jak pisze w książce, siedziała całą noc i błagała, żeby ktoś zabrał jej życie. Debiutowała w reprezentacji w wieku 15 lat. Trener Australii pochwalił Fowler za odwagę i otwartość. To przykład presji, pod jaką są zawodnicy sportowi. Fowler obecnie leczy kontuzję kolana i nie znalazła się w kadrze na mecze z Nową Zelandią pod koniec listopada. Ma wrócić do gry w styczniu.
Ferrari jest najcenniejszym zespołem Formuły 1 według wyceny Sportico. Włoska ekipa jest warta 6,5 miliarda dolarów. Łączna wartość wszystkich 10 zespołów F1 przekracza 34 miliardy dolarów. Średnia wartość zespołu F1 wynosi 3 miliardy 420 milionów dolarów i jest wyższa niż średnia wartość topowego klubu baseballowego. Tam jest tylko 2 miliardy 800 milionów. To oznacza, że Formuła 1 ustępuje tylko NFL i NBA. Za Ferrari znalazł się Mercedes z wyceną 5 miliardów 800 milionów, potem McLaren 4 miliardy 730 milionów i Red Bull Racing 4 miliardy 320 milionów. Najtańszy jest Haas, miliard 680 milionów dolarów. To było Sport in Brief od Voice House. Jeżeli to miało wartość, podziel się. Oceń nas na Spotify i YouTube. Słuchaj zawsze rano, wszędzie gdzie są podcasty. Aplikacja Voice House Club to więcej treści, które uczą i dają kontekst.